Nie wiem, czy to czasem nie trąba powietrzna. Cały czas się ścigamy z tym okrętem. Do Świnoujścia mamy jeszcze jakieś 2 godziny. Coś wspaniałego. O! O fuck. O fuck, coraz większe fale. Wow! Wow! Takie coś tutaj. Nie wiem, co to jest. Ale wygląda poważnie. Ale damy radę. Mamy przepiękny okręt, nie? Panie kapitanie.
Szkoda, że ten wiperek nam prądu nie robi.
Panie kapitanie. Prędkość wiatru rozwiewa się do... Kręci. Głębokość 5,7. Prędkość 10 km na godzinę. 5 knotów. W życiu piękne są tylko chwile. Coś wspaniałego. Ziomek, to dla ciebie pozdrowienia. Dajemy radę. Wieje, wieje troszkę, ale dajemy radę. Patrz. Trzeba być twardym, a nie miętkim. Ale płyniemy tam, gdzie... O, piękna! Pokład nam przynajmniej wymyje. Pozdrowienia dla Marcina i dla Jeremiego.
Co? Co mam ci dać?
Tak. No po to, kurde, no. Mogę sobie popłynąć łódką? Trzymaj.
Jeszcze pływać. Teraz wydziwiasz.
No.
Pozdrowienia dla jelenia. Tak, nagraj te tornado. Wisi latarki.